Zrobić po drodze. W sumie prawda. Sobie właśnie uświadomiłem, tak? No dobra, no to wracamy na głębokie ścieżki. A właśnie, miałem sprawdzić jeszcze jakie zadania. No tak. Tylko, tylko z mieczem powierzchniowca nam zostało zadanie do wykonania w Orzamarze, więc... Znaczy to nie centralnie w Orzamarze. Chodzi o to, żeby je tylko złożyć, więc w Orzamarze już wszystkie sprawy są za nami. Eee, na rozstaje Caridina na chwilę, ponieważ tutaj rozpoczyna się zadanie dla Shale. Co my tu mamy?
Jak chcesz.
Okruch jakiś. Shale powinna zareagować w którymś miejscu. A, w tutaj dokładnie. Więc musimy tam jeszcze się doczłapać. Teoretycznie mamy przyspieszenie rzucone.
Jak sobie chcesz.
Dodajmy jej level też. Siła, trochę zręczności, żeby... O, chociaż... Nie no, ma dużo kondycji, więc zręczności, żeby jakoś tam trafiała. Wszystko do jej zdolności golema. I tak może być. Ile ma Sheila H P? H P Sheila ma trzysta siedemdziesiąt siedem, a nasz bohater ma czterysta trzydzieści osiem. Jest najżywotniejszą postacią. Ale o ile się nie mylę, powinniśmy przekroczyć limit pięciuset H P-ków. Jeszcze ci się nie odnowiło. No, teraz już działa. Dziwne, miała uruchomioną tą zdolność, ale nie była... Tak jakby nie działała. Miała... No, w każdym razie wiecie, <laughs> wiecie o co mi chodzi. O, historia Orzammar, rozdział pierwszy. Hmm. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek chyba klikał tą, ten posąg.
Zaczynajmy.
Pułapka. Przed nami.
A tak, pułapka. Nie ma kto jej uruchomić. Ej, no i dlaczego Sheila nie reaguje? Chyba w tą stronę. Nie wiem, przejdziemy się jeszcze w tą stronę, bo jeśli nie będzie reagowała, no to coś jest nie tak.
Rozumiem więc, że jest siostra wyznawczynią tego całego Stwórcy.
To ja jestem tą siostrą? Och, jak miło. To tak jakbyś była moim starszym bratem, albo siostrą, albo kimś takim.
Jestem istotą z kamienia. Wątpię, żebyśmy w jakikolwiek sposób mogły być ze sobą spokrewnione.
Nie no, nie reaguje, więc...
Och, nie mówię dosłownie. Nie sądzisz, że dwie osoby mogą być ze sobą duchowo związane?
O co chodzi? Dlaczego? Dobra, pójdziemy i tak do Tajgortana, bo tam... Hmm, to w Tajgortana było? Trochę pokrążymy. Jaskinia Ruka. Tak, tutaj jest... E, jaskinia do złożenia.
Tęsknisz za klasztorem. Podobno byłaś tam szczęśliwa.
W zasadzie tak było.
Znaczy twój jaskinia, w której jest grób, przy którym e, scalimy miecz.
Panował tam spokój i mogłam wszystko zacząć od nowa. Nikt nie wiedział, kim jestem.
A za chwilę sprawdzę w poradniku, dlaczego Shale nie włącza się w zadanie, nie uruchamia się.
Czasem jednak cieszę się, że znowu ruszyłam w drogę. Tam było kilka nieprzyjemnych rzeczy, a raczej kilkoro nieprzyjemnych ludzi. Niektórzy z braci i sióstr zachowywali się tak, jakby ich pieśń bardziej radowała Stwórcę. Nienawidziłam, gdy traktowali mnie z góry. Czasem zapominam słów pieśni albo źle wypowiadam, ale co z tego? Stwórca patrzy nam w serca, tak?
Dobra, zadanie ukończone.
Więc nie ma znaczenia, co mówią
Co my za miecz mamy? Honor powierzchniowca. Obrażeń przeciwko nieumarłym, odporność duchowa dwadzieścia procent i trzy miejsca na runy. Taki sobie.
twoje usta, o ile w sercu masz szczerą wiarę.
Chyba nie rozumiesz, o co chodzi, moja droga. Zakon wierzy, że pieśń światła powinna dotrzeć w każdy zakątek świata.
Dobra. No to ja luknę, czemu Shale e, nic nie mówi.
A tego nie można osiągnąć, nie przekazując wyraźnie jej słów.
A i za chwilkę wracam.
Ale ja przyszłam do Stwórcy.
Tylko zapiszę. No dobra, już wiem, w czym jest problem.
Stwórca przemawia.
Yy, jako że zniszczyłem kowadło, sprawę mam troszkę utrudnioną. No cóż, ale jakoś sobie poradzimy. Musimy porozmawiać z Sheilą w obozie.
E, gdybyśmy oszczędzili Caridina, to wtedy byś zareagowała na rozstajach,
Hmm, możliwe, że mam powód, by siostrę przeprosić.
Przeprosić?
ale w tym wypadku musimy pogadać z nią w obozie i w przypadku e, opowiedzenia się po stronie Brandy będziemy musieli e, perswazją... No, co jest?
Mówi się, że Regent odniósł kolejne zwycięstwo w Dolinie Lasu.
Będziemy musieli perswazją ją potraktować. <clears throat> W sumie i tak miałem plan porozmawiać w obozie jeszcze z Wynne i Ogrenem, ponieważ nim pójdziemy do Redcliffe, chcę wykonać jeszcze właśnie questy poboczne tej trójki. Mm, w końcu świeże powietrze.
Jeśli jest coś, co mogę dla ciebie zrobić, proszę, proszę, powiedz. Z pewnością spodobają ci.
Dobra. Mm. Honor powierzchniowca można sprzedać. Rękawice Legionu i cały set Legionu też można w sumie sprzedać. E, dalej pójdziemy do naszych sprzymierzeńców. I oddamy krasnoludom w końcu klejnoty. Przekaż krasnoludom klejnoty. Wszystkie malachity, ametysty i topazy. A resztę można chyba sprzedać, bo nie ma ich. Dalijczykom materiały na przedmioty. Elfie korzenie, grzyby głębinowe, trochę ich tam znaleźliśmy. Korzenie śmierci, nie wiem czy jakieś tam mamy. Ale chyba mamy, skoro jest opcja. No i kawałki metalu również. E, kręgowi runy. Nowicjusza na pewno wszystkie, bo nie potrzebujemy ich.
I wędrowca. Arlowi Emonowi możemy przekazać złoto, natomiast, ale
Jesteś dobry dla swych żołnierzy, strażniku.
po co przekazywać złoto, skoro nam też jest potrzebne?
Na pewno nie interesuje cię ten kapelusz? Może par...
Zobaczmy, jakie klejnoty nam zostały do opchnięcia. Mm, granatów trochę nam zostało. Fluorytów, szmaragdów, rubin, diament. O, trochę, trochę tego jest. Nie wiem, po co to nam jest potrzebne. Od razu się zwolniło miejsce. Rzekłbym, ogromna ilość miejsca. Mhm.
Rękawiczki? Dajesz mi rękawiczki? Po co?
Pomyślałem, że ci, że ci się przydadzą.
Nie chciałem wyjść na niewdzięcznika, po prostu... Zaraz. Dalijska robota, prawda? Moja matka Dalijka miała bardzo podobne. Tamte były z cieńszej skóry i bogato zdobione, lecz i tak bardzo je przypominają, a do tego są bardzo ładne.
Nie ma za co.
Czy wyglądam na zaskoczonego? Może i jestem. W każdym razie doceniam fakt, że o mnie pomyślałeś. Jeszcze nikt nie dał mi prezentu od tak. Dziękuję.
No widzisz? Stare rękawiczki.
Ty i twoi przyjaciele rzeczywiście wzbudzacie.
Zdjął.
Z pewnością.
Skórzane. To, to sprzedamy, bo nie potrzebujemy. Księga technik tajemnych dla maga. Oczywiście kupimy. Arcymistrzowską runę spowolnienia również kupimy. No i trochę przemyślanych prezentów. Hmm, hmm, hmm. Czarobójca. Dobry, dobry amulet.
Nawet rzekłbym bardzo dobry.
Zaklęcie?
Nie, i potrzebujemy jakiegoś dobrego akurat.
Ty i twoi przyjaciele
Więc go można kupić. Tylko komu go dać? Lelianie, żeby miała jeszcze więcej unikania. Przydałby nam się pierścień bardziej jakiś. pięć do siły woli, e, odporność na zaklęcia, regeneracja. Ta, damy Lelianie. pięć do odporności nogi, na zimno, jeden do pancerza. Hmm. No, Alistrowi można dać tą perłę. Dobra, to pogadajmy z Shale. E, mam nadzieję... Zobaczymy, ile u niej mamy poparcia. dziesięć. Niedobrze, niedobrze.
Hm. Mam to zatrzymać, tak? Dobrze. Hm. Mam to zatrzymać, tak? Dobrze.
No, już mamy ją na sto. Dostanie ogromną premię do siły. I przy okazji Wynne damy to.
To bardzo miłe.
Widzę, że znalazł kilka kryształów modyfikujących. Nie zdawałam sobie sprawy, że wie o ich istnieniu. Dobra robota. No i? Co sądzi? Nie wydaje się przez nie szersza? Bo moim zdaniem i tak już jestem zbyt szeroka.
Nie, moim zdaniem raczej cię wyszczuplają.
To chyba dzięki temu pionowemu wzorkowi, w jaki je ułożył. Wiedział, jak to się robi? Musiał wiedzieć. Myślę, że powinien jak najszybciej znaleźć kolejne. Chcę błyszczeć od ucha do ucha, że się tak wyrażę. W swoim czasie długo obserwowałam ludzi.
Dobra.
Powinien mieć świadomość, że uznałam, iż nie jest taki jak oni.
R, ale jestem człowiekiem.
Z technicznego punktu widzenia może i tak. Ale z moich wieloletnich obserwacji ludzi zamieszkujących Honnleath wynika, że ma z nimi niewiele wspólnego. Z pewnością wywodzi się z jakiegoś wyższego rodu. Zgadza się? Należy do gatunku cielesnych istot, które zdecydowały się zmodyfikować swój materiał genetyczny, pozbywając się w ten sposób naturalnych ograniczeń, prawda?
Mój ojciec był ternem wys- wysokorza.
Naprawdę? Chyba o to właśnie chodzi. Wiedziałam, że musi być jakiś powód. W końcu jest człowiekiem i tak dalej. Byłabym wdzięczna, gdyby nie rozpowiadał, że o tym mówiłam. Ludzie mogliby to opacznie zrozumieć. Mogliby nabrać przekonania, że ich rasa nie jest jednak bez szans.
Dobrze, zachowam to dla siebie. Albo dziękuję za zaufanie.
Nie ma za co. A teraz rozgniećmy coś na miazgę, zanim zacznie myśleć, że całkiem już zmiękłam. Niech mu to nawet przez myśl nie przejdzie. Mam do niego pytanie, o ile zechce mnie wysłuchać.
Dalej.
Rozumiem, że natknął się na kowala imieniem Caridin, który odpowiedzialny był za stworzenie golemów i który sam stał się jednym z nich.
No właśnie, o to... O to nam chodziło właśnie.
Nie wiem tylko, co się stało z Caridinem. Dlaczego z nim nie wrócił? Miałabym do niego wiele pytań.
Perswazja skła. Nie wiem, co się z nim stało.
Naprawdę? Po prostu zniknął? A co z kowadłem pustki? Czy udało się je odnaleźć?
Żadnego kowadła nie widziałem.
A więc nie było ani Caridina, ani kowadła pustki. I żadnych odpowiedzi. No cóż, niech mi powie, czy dowiedział się od Caridina czegokolwiek na temat tego, jak powstałam?
Kowadło tworzyło golemy z żywych istot.
To znaczy, że byłam kiedyś żywą istotą? To mało prawdopodobne i dość obraźliwe. Czy jest pewien?
Nie próbuję cię obrazić, Shale.
Hm. Zostałam do tego zmuszona. A może cieszyłam się, mogąc porzucić to słabe ciało. Co ważniejsze, kim byłam? Po prostu muszę wiedzieć. Nie mogę przestać myśleć o tym, że odpowiedzi znajdują się gdzieś w głębokich ścieżkach. Musimy ich poszukać.
W jakim konkretnym, w jakimś konkretnym miejscu?
Tak, nie, nie wiem. Jeśli zechcę przeszukać głębokie ścieżki, może coś sobie przypomnę. Jeśli nie, będę musiała zaczekać.
Dobra, mamy zadanie. Wspomnienia golema.
Na pewno nie interesuje cię ten kapelusz? Może z
Kupimy jeszcze troszkę przemyślanych prezentów. Łyn damy do zjedzenia książkę. O, tutaj nie możemy jej dać jej zjeść. No dobra, trudno. Mamy trochę prezentów. W sumie nam nie są potrzebne, ale je zatrzymam jeszcze na razie. O, dobra. E...
To bardzo miłe. To bardzo miłe.
Musicie mi wyba- musicie mi wybaczyć, ale ten, ta część będzie bardziej taka... E... Zamykanie ostatnich właśnie takich wątków. Później już nie będzie czasu.
O, to był długi dzień. Odpoczynek. Odpoczynek byłby mile widziany.
Dobrze się czujesz?